Nowa Kia Sportage zapewnia bezstresową jazdę i dba o bezpieczeństwo Twoje oraz Twoich pasażerów. System monitorowania martwego pola pomaga w bezpieczny sposób zmieniać pasy na drodze. Czujniki w tylnym zderzaku monitorują niewidoczny dla kierowcy obszar za samochodem. Gdy w martwym polu pojawi się pojazd, w bocznym lusterku pokaże się symbol ostrzegawczy. W przypadku jego zignorowania i włączenia kierunkowskazu, symbol zacznie migać oraz zostanie wyemitowane ostrzeżenie dźwiękowe. W oparciu o tę samą technologię działa także system monitorowania ruchu pojazdów podczas cofania, który jest niezastąpiony zwłaszcza podczas wyjeżdżania tyłem z miejsca parkingowego. Ostrzega on o zbliżających się pojazdach, które mogą być niewidoczne dla kierowcy. Nowa Kia Sportage została wyposażona w system autonomicznego hamowania awaryjnego. Pomaga on skutecznie unikać kolizji na drodze. Działa on w oparciu o czujniki i kamerę, która pozwala monitorować odległość od pojazdów jadących przed nami oraz prędkość względną. Jeśli system wykryje zagrożenie kolizją, ostrzeże o tym kierowcę. W przypadku braku reakcji z jego strony, aby uniknąć możliwego wypadku, asystent automatycznie rozpocznie hamowanie. To inteligentne rozwiązanie będzie nieocenione w wielu okolicznościach. Bardzo przyda się zarówno na drogach szybkiego ruchu, jak i w mieście, zwiększając bezpieczeństwo Twoje, Twoich pasażerów, a także pieszych. Aby zapewnić kierowcy idealną widoczność, nowa Kia Sportage została wyposażona w ksenonowe reflektory zarówno świateł mijania, jak i drogowe. Dzięki temu droga jest zawsze bardzo dobrze oświetlona. Nowa Kia Sportage została także wyposażona w mechanizm doświetlania zakrętów. Auto przewiduje kierunek poruszania się podczas wchodzenia w zakręty, co skutkuje kierowaniem strumienia światła na pobocze. System znacznie ułatwia prowadzenie samochodu nocą. Automatycznie dostosowuje on światła w zależności od warunków zewnętrznych i sytuacji panującej na drodze. Gdy kamera umieszczona na przedniej szybie wykryje pojazd jadący przed lub nadjeżdżający z przeciwka, a także jeśli na zewnątrz jest jasno, układ automatycznie pozostawi jedynie światła mijania. Gdy warunki na drodze pozwolą, system sam ponownie włączy światła drogowe. Dzięki tym zaawansowanym udogodnieniom kierowca może skupić się na drodze i cieszyć się prowadzeniem auta. Zachowanie właściwej pozycji na drodze jest kluczowe dla bezpieczeństwa. Dlatego nowa Kia Sportage została wyposażona w system ostrzegania o niezamierzonej zmianie pasa ruchu. Pomaga on kierowcy kontynuować bezpieczną jazdę, gdy zmęczony zacznie tracić koncentrację. Kamera umieszczona na przedniej szybie monitoruje położenie auta w stosunku do pasa ruchu.
Gdy Twoja Kia przekroczy linię pasa, a nie zostanie to poprzedzone kierunkowskazem, pojawi się ostrzeżenie w postaci migającego symbolu oraz sygnału dźwiękowego. Dzięki niemu samochód może również sam wrócić na właściwy pas ruchu. System rozpoznawania znaków drogowych to także ogromne udogodnienie. Korzysta on z tej samej kamery w celu monitorowania ograniczeń prędkości. System sam rozpoznaje i wyświetla informacje na ekranie deski rozdzielczej oraz nawigacji, dzięki czemu kierowca jest zawsze dobrze poinformowany. Automatycznie otwierana klapa bagażnika jest praktycznym rozwiązaniem, sprawdzającym się zwłaszcza wtedy, gdy niesiesz do samochodu wiele rzeczy. Umożliwia ona dostęp do przestrzeni bagażowej bez użycia rąk. Jeśli masz przy sobie inteligentny kluczyk, klapa otworzy się automatycznie po 3 sekundach przebywania w jej pobliżu. Rozpoczęcie procesu otwierania bagażnika sygnalizowane jest dźwiękiem oraz miganiem kierunkowskazów. Aby zamknąć bagażnik, wystarczy tylko nacisnąć przycisk znajdujący się z tyłu klapy.